Jakieś dwie skrzyneczki w ciągu 2 godzin odpadły. W zależności jak gdzie jabłuszko.
Okej. Tutaj szampiona. Mamy w tej chwili 8 marca, czyli przechowanie około 5-5,5 miesiąca po zbiorze. Dawka Polyversum tradycyjna, dwie doby przed zbiorem owoców w terminie późny wieczór, początek nocy oprysk. Sortując w tej chwili wychodzi nam gdzieś około 8% jabłka przemysłowego, to znaczy jabłka, które nie spełnia warunków wielkościowych, to znaczy poniżej 6, i jabłka z uszkodzeniami typu gorzka plamistość podskórna, ewentualne obtarcia, ewentualne zgnilizny. Stosując któryś rok z kolei Polyversum, zauważyłem, że zgnilizny, które występują na jabłkach, są zgniliznami suchymi, nie mokrymi i są to zgnilizny ewidentnie występujące po uszkodzeniach w trakcie zbioru. Tutaj właśnie w tej palecie, patrząc tutaj widzę, powiedzmy to jabłuszko ewidentnie widać uszkodzenie przy zbiorze ogonkiem, wystąpiła zgnilizna, no nie, ale suchutka, idąc takie jabłko na suszarkę, nie brudzi suszarki, nie rozpada się, dochodzi ono do stołu, gdzie sortują dziewczyny, odrzucają do jabłka przemysłowego. Tu mamy podobny przykład, jest uszkodzenie po ogonku, znowu ewidentnie widać jabłko zgnite, ale na sucho. Tu mamy również uszkodzenie, tu najprawdopodobniej zostało uderzone deską od skrzyni w trakcie zbioru. Jest plamka zgnilizny, ale sucha. Zbiór wykonuje, można powiedzieć, w dwóch etapach. Są grupy, które rwią same doły, są grupy, które rwią same góry. Tutaj widzimy ewidentnie tą paletę, która jest dużo, dużo bardziej czerwieńsza i która była na pewno zerwana z części wierzchołkowej. Więc teoretycznie powinno tutaj nam dużo bardziej wystąpić uszkodzeń typu gorzka plamistość podskórna, grubsze jabłko, więcej zgnitego. Widzimy tutaj jednak, że nie ma tu raczej to miejsca z tego względu, że no jabłko nie jest za grube, pierwsze, ale gorzkiej plamistości tutaj, mimo że gdzieś nie gdzieś trafia się jabłko grubsze, nie widać.
Mariusz,
Widać ewidentnie, że zdarzyła nam się brunatna zgnilizna, dwa owoce, ale również nie ma to problemu, są one zgnite na, można powiedzieć, że praktycznie na sucho, nie rozpadły się, przy sortowaniu zostanie to odrzucone, nie spowoduje nam zabrudzenia szczotkarek i suszarki. Też sporadycznie trafia się uszkodzony przez ogonek, mała plamka zgnilizny, sucha, nie ma problemu.